Środa, trzynastego marca, Wojciech Ozimek. Zaczynamy jak zwykle od skrótu najważniejszych informacji dnia. Co najmniej miesiąc może potrwać wymiana gazowej instalacji w budynku przy ulicy Filtrowej. Spektakl Radomskiego Teatru otworzy galę wręczania muzycznych nagród roku Fryderyki dziewięćdziesiąt pięć. Z powodu nieszczelności instalacji podjęto decyzję o odcięciu gazu w budynku mieszkalnym przy ulicy Filtrowej. Wymiana instalacji może potrwać ponad miesiąc. Według administracji możliwe są kolejne wyłączenia gazu w innych budynkach komunalnych.
Budynek komunalny przy ulicy Filtrowej trzy wybudowano kilkadziesiąt lat temu. Budynek jest poważnie zdewastowany. We wtorek po skontrolowaniu instalacji gazownicy podjęli decyzję o odłączeniu gazu w całym budynku.
Ja mówię, proszę pana, w tej chwili, mówi, mieszka siedemdziesiąt lokatorów w bloku, co mamy dalej zrobić? Oni powiedzieli, proszę panią, nas, nas to nic nie obchodzi, gazu po prostu możecie nie mieć nawet przez trzy tygodnie.
Lokatorzy są zaskoczeni, że nie poinformowano ich wcześniej o odłączeniu gazu. Kierownik administracji budynku Stanisław Sobera powiedział nam, że wstępne oględziny wskazują, iż należy wymienić całą instalację gazową, zarówno w piwnicach, jak i pionach. Jak się okazało, instalacja była w wielu miejscach nieszczelna. Przeprowadzenie remontu może potrwać nawet ponad miesiąc. W tym czasie lokatorzy będą musieli korzystać z kuchenek elektrycznych. Mieszkańcy budynku obawiają się o stan instalacji elektrycznej, która może nie wytrzymać tak poważnego obciążenia.
Właściciele i zarządcy budynków mieszkalnych mieli do dziesiątego marca złożyć w Urzędzie Miejskim dokumenty potwierdzające fakt dokonania kontroli instalacji gazowych i wentylacyjnych. Kierownik rejonu gazowniczego w Radomiu powiedział dzisiaj, że gdyby prezydent miasta zapytał fachowców o zdanie, nie wydałby rozporządzenia niemożliwego do wykonania.
O wprowadzeniu takiego rozporządzenia dowiedzieliśmy się z gazet, radia i telewizji. Gdyby prezydent zapytał nas o zdanie, stanowczo odradzalibyśmy nakazywanie ludziom wykonanie czegoś, co jest niemożliwe do wykonania, powiedział kierownik rejonu gazowniczego w Radomiu Zbigniew Ikwanty. Wyjaśnił, że w Radomiu jest około stu prywatnych zakładów wykonujących instalacje gazowe, lecz tylko pięć z nich ma uprawnienia do kontroli. Pięć osób nie jest w stanie sprawdzić w ciągu miesiąca instalacji w całym mieście. Podczas spotkania u wicewojewody Zbigniewa Gołąbka ustalono również, że pracownicy pogotowia gazowego podejrzewający nielegalne podłączenie do instalacji, czyli po prostu kradzież, będą wchodzić do mieszkania w asyście Straży Miejskiej i Policji. Pracownicy Wydziału Geodezji zostali zobowiązani do opracowania systemu, który umożliwiłby służbom ratowniczym dostęp do planów instalacji podziemnych o każdej porze dnia i nocy. Dotychczas z powodu braku aktualnych planów pracownicy rejonu gazowniczego, wodociągów, Zakładu Telekomunikacji oraz Zakładu Energetycznego uszkadzają sobie nawzajem instalacje podczas usuwania awarii.
Fragmentem musicalu Józef i cudowny płaszcz snów w Technikolorze Radomski Teatr Powszechny rozpocznie wielką galę wręczania muzycznych nagród roku Fryderyków dziewięćdziesiąt pięć. Impreza odbędzie się w najbliższy wtorek w Warszawie i będzie transmitowana na żywo przez pierwsze programy Telewizji Polskiej i Polskiego Radia. Musical Andrew Lloyda Webbera z librettem Tima Rice'a i w reżyserii Wojciecha Kępczyńskiego zyskał wielkie uznanie krytyki i publiczności, stając się wydarzeniem teatralnym i sensacją roku. Fragment musicalu otworzy galę Fryderyków dziewięćdziesiąt pięć w warszawskim Teatrze Polskim.
dziewiętnastego marca w Teatrze Polskim jest gala Fryderyków, którą my otwieramy. Otwieramy czterema piosenkami z drugiego aktu. Niedawno było kierownictwo Polskiej Telewizji i no, dzisiaj otrzymaliśmy potwierdzenie zaproszenia.
W związku z wyjazdem zespołu do Warszawy spektakl wtorkowy w Radomskim Teatrze został odwołany. Dyrekcja przeprasza publiczność i wszystkich, którzy wykupili na ten dzień bilety, zapraszając na przedstawienie w innym terminie. Tanie budownictwo mieszkaniowe dla rodzin mniej zamożnych ma szansę ruszyć w bieżącym roku. Po zasileniu konta Krajowego Funduszu Mieszkaniowego środkami z resortu budownictwa, pierwsze kredyty preferencyjne udzielone zostaną przez Bank Gospodarstwa Krajowego.
Warunki otrzymania kredytu są identyczne jak w przypadku każdej innej pożyczki. Inwestorzy muszą legitymować się dobrą kondycją finansową i mieć na koncie własne środki odpowiadające połowie kosztów inwestycji. Te wymagania, nie biorąc pod uwagę dalszych dotyczących powierzchni i wyposażenia mieszkań, sprawiły, że zainteresowanie budową domów czynszowych ze strony radomskiej spółdzielni jest niewielkie. Jak stwierdził prezes Spółdzielni Południe Kazimierz Staszałek, przy obecnych kłopotach jednostek spółdzielczych bardziej korzystny wydaje się najem mieszkań w już istniejących budynkach. Zdecydowanie większe zainteresowanie budową czynszówek wykazuje gmina.
Obiekty co do budownictwa czynszowego oczywiście będą realizowane na początku przy ulicy Żółkiewskiego w sąsiedztwie spółdzielni Łucznik. Będą to dwa budynki. Jeden budynek osiemdziesiąt mieszkań, drugi budynek dwadzieścia osiem mieszkań.
Zainteresowanie budownictwem czynszowym ze strony gminy jest w pełni uzasadnione. W Radomiu stan budynków komunalnych jest wręcz katastrofalny. Około sto dwadzieścia obiektów mieszkalnych kwalifikuje się do natychmiastowej rozbiórki.
Wydział Gospodarczy Sądu Wojewódzkiego w Radomiu nie podjął wczoraj decyzji w sprawie ustalenia legalności wyboru Rady Pracowniczej w radomskim P K S-ie. Rozprawę odroczono do dwudziestego szóstego marca. Wniosek do sądu złożył były dyrektor P K S Zbigniew Kucharski, który domaga się sprawdzenia, czy Rada Pracownicza została powołana zgodnie z prawem.
Prokuratura rejonowa w Lipsku podjęła decyzję o wszczęciu dochodzenia w sprawie stworzenia zagrożenia epidemiologicznego w Zwoleniu. Na początku lutego na zwoleńskim wysypisku śmieci znaleziono dwadzieścia martwych psów, które mogły być chore na wściekliznę. W razie ustalenia winnych grozi im kara od dwóch do dziesięciu lat więzienia. Ponad pięć tysięcy uczniów z ostatnich klas szkół średnich województwa radomskiego przystąpiło do próbnej matury. Dzisiaj przyszli maturzyści zdawali egzamin pisemny z wybranego przedmiotu.
Po raz pierwszy prace przyszłych maturzystów będą oceniane według tych samych kryteriów. Tematy prac z języka polskiego były jednakowe dla uczniów liceów ogólnokształcących i szkół zawodowych. Według opinii piszących nie były trudne. Organizacja próbnych matur przypominała prawdziwy egzamin dojrzałości. Mimo że uzyskana nota jest oceną cząstkową z danego przedmiotu, stres towarzyszył nie tylko maturzystom, ale również czekającym rodzicom.
Ja sobie przypominam, że też kiedyś miałem maturę, też się denerwowałem, ale syn idzie pierwszy raz do matury, to znaczy jego pierwsza matura. No niestety, on się mniej denerwuje niż ja.
Dziś uczniowie zdawali drugi egzamin pisemny, tym razem z wybranego przedmiotu. Nie będzie egzaminów ustnych z języków obcych. Do nich uczniowie przystąpią podczas matury w maju.
Władze oświatowe nie będą narzucać nauczycielom, z jakich podręczników mają korzystać ich uczniowie. Szkoły powinny jednak odpowiednio wcześnie poinformować uczniów, jakie książki mają kupić.
W ubiegłym roku Rzecznik Praw Dziecka Włodzimierz Wolski zwrócił się do Ministerstwa Edukacji Narodowej i Rzecznika Praw Obywatelskich o uporządkowanie rynku podręczników szkolnych. Było to konsekwencją interwencji rodziców, którzy narzekali, że nauczyciele, zmieniając często tytuły podręczników szkolnych, narażają ich na niepotrzebne koszty.
Gmina między innymi wydała trzy i pół miliarda na tak zwane wyprawki szkolne, a ile wydali rodzice, to nikt tego nie jest w stanie obliczyć.
W Radomskim Kuratorium Oświaty poinformowano nas, że ministerstwo dążyć będzie w tym roku do uporządkowania rynku podręczników i pomocy szkolnych. Zapowiedziano stworzenie listy ekspertów M E N, którzy opiniować będą podręczniki dopuszczane do użytku. Kuratorium Oświaty uważa, że każda szkoła powinna poinformować uczniów przed końcem roku, jakie podręczniki należy zakupić. Jednak ani kuratorium, ani też ministerstwo nie będą narzucać szkołom, z jakich książek należy korzystać.
Blisko dwieście trzynaście tysięcy osób obsłużył w lutym bieżącego roku Zakład Ubezpieczeń Społecznych w Radomiu. Największą część klientów Z U S, ponad sto siedem tysięcy, stanowili tradycyjnie emeryci i renciści. Średnia miesięczna emerytura wyniosła w lutym czterysta osiemdziesiąt dwa złote, renta inwalidzka trzysta sześćdziesiąt dziewięć złotych, a średnia renta rodzinna czterysta dwa złote.
W wieku siedemdziesięciu trzech lat zmarł Jerzy Sztompke, nestor radomskich fotografów.
Jego zakład przy Placu Konstytucji jeden funkcjonował blisko pół wieku i był znany kilku pokoleniom radomian. Pogrzeb Jerzego Sztompke, więźnia obozów koncentracyjnych w Oświęcimiu i Sachsenhausen, odbył się dziś na cmentarzu przy ulicy Limanowskiego. W ostatniej drodze zasłużonemu radomianinowi obok rodziny towarzyszyli przyjaciele i znajomi z tysięcy fotografii wykonanych rękami mistrza.
Marianna Wiśnios ze wsi Rataje koło Wąchocka uznawana jest w Polsce i świecie za jedną z najwybitniejszych malarek ludowych. Jest to polski Giotto, powiedział Bolesław Nawrocki, znany kolekcjoner sztuki.
Zaliczana jest do najwybitniejszych polskich malarzy prymitywistów. Marianna Wiśnios, osiemdziesięciosześcioletnia mieszkanka wsi Rataje koło Wąchocka, maluje od dziecka. Obrazy o treści religijnej, sceny rodzajowe zachwycają kompozycją i kolorystyką. W Muzeum Regionalnym w Kozienicach dwunastego marca otwarto wystawę jej prac zatytułowaną Zbawienie przyszło przez krzyż. Marianna Wiśnios obecna była na wernisażu.
Jeszcze pracuję, jeszcze dużo maluję. Tak, chociaż mam już osiemdziesiąt sześć lat. To jest moja własna wyobraźnia. To, co ja <clears throat> pomyślę, proszę panią, to przyjdzie na pamięć i wszystko idzie tak, jakbym tu kreślę, a tu to samo idzie.
Bolesław Nawrocki, znany polski kolekcjoner sztuki i intelektualista, od lat zbiera obrazy Marianny Wiśnios i promuje je w świecie, we Francji, w Niemczech, w Szwajcarii.
To jest fantastyczne, biorąc pod uwagę wiek, prawda, utrzymanie tego poziomu artystycznego, który pozwala ją porównywać, ją, wieśniaczkę, e, skromną wieśniaczkę z okolic Wąchocka, z największymi malarzami wszech dziejów, z e, szesnastowiecznym malarzem florentyńskim Giotto, e, z Gauguinem.
Obrazy Marianny Wiśnios znajdują się w muzeach na terenie Polski, w galeriach i zbiorach prywatnych w kraju i za granicą. Bolesław Nawrocki planuje w przyszłości utworzenie stałej ekspozycji prac artystki.
Od szesnastego do dziewiętnastego maja odbędzie się w Krakowie trzydziesty drugi Studencki Festiwal Piosenki. Soliści i zespoły, które zechciałyby spróbować swoich sił w festiwalu, mogą wziąć udział w tak zwanej giełdzie środowiskowej, czyli radomskich eliminacjach festiwalu. Giełda odbędzie się w Klubie Środowisk Twórczych Łaźnia w piątek dwudziestego drugiego marca o godzinie osiemnastej. Karty zgłoszeń, które są do nabycia w Łaźni, będą przyjmowane do dwudziestego pierwszego marca.
Wystawę pasteli Katarzyny Podniesińskiej otworzono wczoraj w teatralnej kawiarni Puenta. Autorka obrazów jest radomianką i stryjeczną wnuczką znanego artysty Jędrzeja Krysińskiego. Ciepło i kameralność pasteli Katarzyny Podniesińskiej dają pracom artystki duże szanse na zadomowienie się w naszych mieszkaniach. Na pewno będą przynosić wytchnienie i relaks, a nawet chwilę romantycznej zadumy, świetnie harmonizując ze wszystkimi stylami mebli. Urzeka fascynacja przyrodą i radość tworzenia. Katarzyna Podniesińska, radomianka, malarstwa i rysunku uczyła się w Państwowym Ognisku Plastycznym imienia Jacka Malczewskiego. Prywatne lekcje pobierała u stryjecznego dziadka, artysty malarza Jędrzeja Krysińskiego. Ukończyła Wydział Historii Sztuki Uniwersytetu Jagiellońskiego. Obecnie pracuje w Muzeum Narodowym w Krakowie.
Obrazy, które maluję, przeznaczone są do wnętrz mieszkalnych, do małych mieszkań, bardzo często w blokach. I to determinuje ich mały rozmiar, ich kameralność i sposób potraktowania tematu.
Podniesińską interesują przede wszystkim pejzaże i kwiaty. Ich kolor, który dobiera z pietyzmem i fantazją. Linia służy artystce do podkreślenia planów. Pora już na wiadomości sportowe, które przygotował i przedstawi Piotr Szprendałowicz.
Witam Państwa. Z udziałem dwudziestu duetów rozegrano w Radomiu marcową edycję korespondencyjnych Mistrzostw Polski par brydżowych. Pierwsze miejsce w turnieju zajęła para niezależnych Radom Aleksander i Dariusz Umięccy. Na drugiej pozycji uplasowali się Władysław Fischer z R P R I i Antoni Krawczyk z Jodły Jedlnia, zaś na trzeciej Jacek Kowalski i Hubert Staniewski z Torbudu. Polski Związek Brydża Sportowego opublikował wyniki ubiegłorocznej edycji europejskiego tur- turnieju Philip Morris. W stawce ponad trzech tysięcy par na czwartej pozycji uplasował się radomski duet Poloneza Esso Sławomir Kamiński i Jerzy Skoczylas. Wśród czterdziestu najlepszych par sklasyfikowano jeszcze pięć duetów z Radomia. W najbliższą sobotę w Warszawie rozegrany zostanie turniej będący ostatnim sprawdzianem szerokiej kadry młodych brydżystów przed lipcowymi Mistrzostwami Europy Juniorów. Duże szanse na występ w walijskim Cardiff ma radomianin Piotr Kucharski, reprezentujący barwy Poloneza Esso.
Co najmniej miesiąc może potrwać wymiana gazowej instalacji w budynku przy ulicy Filtrowej. Spektakl Radomskiego Teatru otworzy galę wręczania muzycznych nagród roku Fryderyki dziewięćdziesiąt pięć. Kończymy dzisiejsze wydanie. Zapraszam na teledziennik jutro o zwykłej porze, a ja dziękuję Państwu za uwagę.